Dzień dobry, Ewa Tułacz, witam wszystkich bardzo serdecznie w programie Fortuna Wiedzy. No i oczywiście zapraszam do wspólnej zabawy. Jak widzicie, dzisiaj magiczna maszyna ze mną w studiu, co to oznacza, że do wygrania całe mnóstwo pieniędzy, więc mam nadzieję, że już jesteście czujni i już spoglądacie w stronę ekranu, bo w tym momencie pojawiła się zagadka. Waszym zadaniem jest policzenie wszystkich pieniędzy na obrazku, przy czym nie wszystkie pieniądze są prawdziwe. Przyglądamy się uważnie, wybieramy te prawdziwe monety, liczymy je, no i podajemy odpowiedź, a ile wygracie za to pieniędzy, a tyle, ile uskłada się w koszu. W momencie, kiedy usłyszę poprawne rozwiązanie, to co, ja startuję maszynę, 3, 2, 1, maszyna, start. Wy się już zastanawiacie, a ja przypominam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączycie ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz zgłosić się we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz tutaj prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na 366 stronie Gazety Telewizji. Czekam na kogoś, kto ma pomysł. Nie zwlekamy. Kto policzył, kto przyjrzał się zagadce i już wie, trafia tutaj do mnie do studia. Rozumiem, że potrzebowaliście chwili, żeby przyjrzeć się zagadce. No dobrze, no to kto się przyjrzał, kto wie, trafia tutaj do mnie do studia w tym samym momencie. Nie dajemy się wyprzedzić, tym bardziej, że naprawdę duże pieniądze do wygrania, ta kwota cały czas się powiększa. Zobaczcie, kolejne 200 zł się zbliża. No właśnie, no to co, chyba już ktoś z was policzył. No i proszę, halo, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jaka jest odpowiedź?
14 zł i 9 groszy.
Nie. Dzień dobry. Śmiało, proszę się odezwać. 3, 2, 1. A i kolejna nieśmiała osoba, a tu takie duże pieniądze do wygrania. Słuchajcie, skoncentrujmy się. Jaka jest odpowiedź?
Halo?
Jaka jest odpowiedź?
14 zł 19 groszy.
No nie, nie, jeszcze nie. Już słyszałam taką odpowiedź. Słuchajcie, tak jak mówiłam, warto się skoncentrować. Halo, halo? Jaka jest odpowiedź?
14 zł 16 groszy.
Jeszcze nie, jeszcze nie, czekam dalej. Słuchajcie, ja nie mogę czekać z tą zagadką w nieskończoność, dlatego zróbmy tak. Ja w tym momencie zatrzymuję maszynę. Maszyna stop. I żeby nie tracić czasu na liczenie, umówmy się, że oddam 4000 złotych. Tak, równe 4000, ale czekam na ostatnie 3 telefony w sprawie tej zagadki. Wówczas no, musimy się przekonać, czy poradziliście sobie z nią, czy nie, bo jeżeli nie, nie ma sensu, żebyśmy czekali dłużej, tym bardziej, że szybkie tempo, łatwo tutaj do studia trafiacie, więc przejdźmy dalej. Ostatnie 3 szanse, ostatnie 3 telefony i kończymy tę zagadkę, spróbujemy czegoś innego. Czekam na poprawne rozwiązanie w ciągu tych 3, 4, 304. Walczymy o naprawdę duże pieniądze. Jeszcze 2 próby, 2 telefony. No to kto? Kto policzył, jest pewien swojej odpowiedzi, teraz trafia tutaj do mnie do studia.
I uwaga, kto? Do kogo?
11,20.
Nie, niestety nie. Niektórzy z was byli naprawdę bardzo blisko. Odpowiedź to 9 zł i 14 groszy. Usłyszałam 9 zł 10 groszy. Liczyłam na to, że usłyszę poprawne rozwiązanie w tym momencie. No ale dobrze, słuchajcie, skoro nie, to zróbmy tak. Ja wam dam szansę wygrać te pieniądze. Tak czy owak. Gotowi? No to 4000 zł za. Widzicie dwa zdjęcia. Pomiędzy nimi są trzy różnice. Jeżeli ktoś wskaże mi te wszystkie trzy różnice, zabierze 4000 zł. To co? Gotowi? No ale umówmy się, że muszę szybko usłyszeć rozwiązanie. Nadrabiamy czas. Kto chce zabrać te olbrzymie pieniądze, to w szybkim tempie musi spróbować odszukać tutaj wszystkich trzech różnic. Mam nadzieję, że już się bacznie przyglądacie, analizujecie każdy fragment po fragmencie. Przyjrzyjcie się uważnie, bo zagadka nie jest prosta, a do odnalezienia są aż